Klub sportowy Wojownik to prawdziwa kuźnia talentów, to coś więcej niż klub. To miejsce, które dla wielu młodych ludzi było kluczowym przystankiem w życiu. By odnosić wielkie sukcesy w taekwondo, najpierw trzeba przyjść na pierwszy trening. Im wcześniej, tym lepiej. Trenerem najmłodszych zawodników Wojownika jest Karolina Górecka, która wyjaśnia, na czym polegają treningi, które prowadzi.
Polegają przede wszystkim na wysiłku fizycznym, na tym, żeby dzieciaki ćwiczyły, a przy tym świetnie się bawiły. To jest, że tak powiem, główny cel moich zajęć. Świetna zabawa, a przy tym aktywność fizyczna z elementami taekwondo. W dobie internetu, komputerów, telefonów niezwykle istotne jest, żebyśmy prowadzili takie zajęcia, żeby dzieciaki się ruszały, a przy tym trochę dyscypliny, szacunku do, do starszego, do trenera, a przede wszystkim świetna, świetna zabawa i umiejętności życiowe, o których oczywiście nie zapominamy. Wplatam takie zabawy, jak zachować się, kiedy zaczepi ich obcy, jak zachować się nad wodą, kiedy, we, kiedy można wejść do wody, kiedy nie, jak się zachować, kiedy się zgubimy i oczywiście w takiej strasznej sytuacji, która może każdego z nas spotkać, czyli pożar. Jak, jak wezwać pomoc, jak się zachować.
Dlaczego najmłodsi tak chętnie chodzą na treningi klubu Wojownik?
No bo lubię trenować. Dla frajdy. Bo są berki kibelki. Lubię trenować i panią Karolinę. Lubię trenować i lubię też panią Karolinę. Uwielbiam robić pompki. Lubię chodzić na taekwondo, bo chcę być najsilniejszym człowiekiem na świecie. Uwielbiam berka kibelka. Chodzę na taekwondo, bo uwielbiam trenować. Na taekwondo jest najlepsza zabawa na świecie.
Zabawa, która jest bardzo pożyteczna. Nie brakuje ciekawych form motywacyjnych. Dzieci po treningach otrzymują unikatowe karty, które kolekcjonują. Kartę mogą dostać tylko za udany trening. Wszystko po to, by kształtować prawidłowe postawy. Najpierw solidna praca, a dopiero później nagroda. W końcu w życiu nie ma nic za darmo. Rodziców, którzy zdecydowali się posłać swoje pociechy na treningi taekwondo, zapytaliśmy, czy te zajęcia są wartościowe, czy widać po nich jakieś efekty. Jednym zdaniem, czy to dobre dla ich dzieci.
Bardzo dobre, bo uczy się zdrowia przede wszystkim, czyli nie jest bajka, nie jest to bajka, oglądanie telewizji, zajadanie, nie wiem, jakichś ciasteczek, tylko ruch, ruch, a to jest podstawa moim zdaniem. Więc jest to bardzo dobre i widzę po, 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 po synku, jak się rozwija. W międzyczasie jeszcze też jeździmy na basen, więc te dwa zajęcia no, robią postępy.
Moim zdaniem każda aktywność fizyczna przynosi pozytywne skutki dla dziecka. W klubie Wojownik syn był na zajęciach kilka lat, uczestniczył w nich w ramach zajęć przedszkolnych, był zawsze bardzo zadowolony. Na pewno wpływało to na jego aktywność fizyczną, rozwój fizyczny, ale chyba też jakąś umiejętność koncentracji na podejmowanych zadaniach. Myślę, że na pewno miało to dla niego pozytywne, tylko wyłącznie pozytywne skutki.
Od kiedy mój syn chodzi na taekwondo, jest sprawniejszy fizycznie, zdyscyplinowany, po prostu uwielbia te zajęcia.
A coś, co pięknego jest jeszcze w tym wszystkim, to o, pani przedszkolanka nam mówiła, jak prowadzi zajęcia w przedszkolu też, po niektórych zajęciach na taekwondo przychodzi do przedszkola i, i swoim rówieśnikom pokazuje nowe sztuczki, czego się nauczył, a oni słuchają z zaciekawieniem, to też jest bardzo fajne.
Dla Karoliny Góreckiej prowadzone przez nią zajęcia są prawdziwą pasją. Najbardziej cieszą ją postępy, jakie robią dzieci pod jej okiem.
To jest właśnie największa frajda w tej pracy. Zaczynając we wrześniu, widzę dzieciaka, który nie potrafi czasami zrobić porządnego przysiadu. Nie wiem, czy powinnam to mówić, ale mija kilka miesięcy i potrafi zrobić pompkę, przysiad, przeskok. Widzę tą radość, widzę radość u rodzica, przemiany i to jest naj, największa frajda.
Frajdy nie zabraknie również najmłodszym, którzy już w tym roku dołączą do rodziny wojownika. Zapisy trwają.